I jesteśmy w kolejnym odcinku Hitman Rozgrzeszenie.
Siema, jak leci?
Ach, jak widzieliście, spierdzieliłem to do końca po prostu. Totalnie to zjebałem.
Widziałem laskę robiącą coś takiego w meksykańskim barze. Wtedy mi się nie podobało i teraz tym bardziej. Hej, wiesz, że stary Lenny wrócił?
Tak naprawdę oni nas w ogóle nie widzą, więc musimy trochę poczekać. Albo nie. O, Lenny idzie. Chodzi. Omija mnie. I zdycha. Lenny. Czy jak ci tam? Panie robocik! Ha, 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 ha. Dobra, teraz to zrobimy normalnie, wiecie. Chciałem się zabawić z nią, a po prostu zaczęli do mnie strzelać. Myślałem, że jak ona będzie żywą tarczą, to nikt we mnie nie będzie strzelał, a jednak się myliłem. Nie bierzcie kobiet jako żywe tarcze. Nic to nie daje. Dobra, idziemy stąd. Tak naprawdę przypadkiem znalazłem to miejsce. Gdyby nie to, że wszedłem tutaj, to najpewniej ono by to dało. Dziwne w ogóle, że oni nie widzą tego, że ja tutaj tak sobie baraszkuję. Jak widzicie, tutaj jest masa możliwości.
Hej, turniu, niezłe ciuchy.
Nie baj się, pedale.
I wiem, że na zapleczu jej nie mamy. Pewnie ten wariat zużył całą na strzelnicy.
Weźmiemy sobie wszystko.
Cały zapas? W jeden dzień?
A.
Tak. I przez cały dzień bluzgał.
Dobrze.
Te gnojki z miasta nie mają za grosz dobrych mań.
I weźmiemy sobie to. Okej, dziękuję.
Właśnie, przekleństwo trwa i nie ma sprawy.
Dziękuję, do widzenia. Puch, otworzył drzwi. O, to tylko tyle, to ja to mogłem o wiele szybciej zrobić. Wow, <laughs> dwuminutowy odcinek, to moi drodzy... Nie wiem, czy tam to się w ogóle pojawi. Chyba tak. Dobra, więc ja wam dziękuję. I co, do usłyszenia w następnym odcinku w takim bądź układzie. Okej, narka.